Kochane dzieci, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Czytamy dla dzieci. Otóż dzisiaj do wspólnego czytania zaprosiłam wyjątkowego gościa, który pojawi się w drugiej części tego oto materiału. Moim i Waszym gościem jest Jarosław Fengler. Otóż z Jarkiem miałam przyjemność współpracować w Radiu Kolor, które serdecznie pozdrawiam. Kilka słów o Jarku. Otóż Jarek to przede wszystkim znakomity lektor i dziennikarz radiowy. Wiersz, który wybrałam, Jana Brzechwy pod tytułem Kaczki, dedykujemy Fundacji Zdążyć z Pomocą. Posłuchajcie. Jan Brzechwa, Kaczki. Po podwórku chodzą kaczki, wszystkie bose nieboraczki, a w dodatku nieodziane. To są rzeczy niesłychane. Choć serdaczek, choć kubraczek mógłby znaleźć się dla kaczek, a na nogi jakieś kapce, a na głowy choć po czapce. A teraz zapraszam już serdecznie mojego gościa, Jarosława Fenglera. Jarku, serdecznie Ci dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia, a wszystkie dzieci przytulam bardzo mocno do mojego serca.
Dzień dobry, nazywam się Jarek Fengler i mam dla Was bajkę Jana Brzechwy, Kaczki, z dedykacją dla Fundacji Zdążyć z Pomocą. Poszły kaczki do krawcowej. Chcemy mieć kubraczki nowe. Zimno wszystkim nam szalenie. Pani przyjmie zamówienie. Lecz uwzględnić pani raczy, że to ma być fason kaczy. Tu zakładka, a tu szlaczek. To jest coś w sam raz dla kaczek. Dziękuję i pozdrawiam.